Dzień dobry, witam Państwa, nazywam się Jan Burtan, jestem koordynatorem Punktów Nieodpłatnej Pomocy Prawnej Fundacji Centrum Poradnictwa Prawnego Prawnikon w Rzeszowie. Dzisiaj spotykamy się na kolejnym edukacyjnym pytaniu z cyklu Pytania i Odpowiedzi. Dzisiaj moim gościem jest prawnik Patricia Mitro. Witaj, Patrycja.
Dzień dobry, witaj Janku.
I dzisiaj podejmiemy kolejny bardzo ciekawy temat, a mianowicie upadłość konsumencką. I od razu przechodząc płynnie do naszego tematu, czym jest w ogóle ta upadłość konsumencka? Bo wiemy z telewizji, czym jest upadłość przedsiębiorstwa, firmy, to jest głośno, a czym jest upadłość takiego zwykłego, szarego konsumenta jak my?
Szanowni Państwo, no, Janku, odpowiadając na, na to pytanie, nie sposób pominąć całej stereotypowości, która funkcjonuje wokół tematu upadłości konsumenckiej. E, o co mi chodzi? Szanowni Państwo, czasami w życiu zdarza się tak, że z przyczyn, z okoliczności, których nie jesteśmy w stanie przewidzieć, tracimy płynność finansową, tracimy możliwości płatnicze, tracimy możliwość normalnego, spokojnego życia. I co się wtedy dzieje? Wkraczają windykatorzy, wkracza egzekucja komornicza, albo widzimy, że już zaczyna być źle, tak? Że nie stać nas na ratę kredytu, na ratę hipoteki i zaczynamy się zastanawiać, co z, tę, z tą sytuacją możemy zrobić. I wtedy jedną z opcji jest tak zwana upadłość konsumencka. Brzmi tak ciężko, brzmi tak terrorystycznie dla niektórych z Państwa. Nawet dzisiaj e, część naszych beneficjentów pomocy, osób, przedsiębiorców, byłych przedsiębiorców, którym w ramach fundacji pomagamy odzyskać płynność finansową, się kontaktowała, mówiąc i przeżywając, nie móc spać całą noc w ogóle po wstępnej analizie względem tego, czy ogłaszać upadłość, czy też nie. Dlaczego? Ponieważ bardzo to przeżywamy, tak? Jest nam źle i wiele aspektów, szanowni Państwo, zaczyna się od kwestii psychologicznych, a kończy się na prawnych, ponieważ zaczynamy od kwestii decyzji. Więc ta w ogóle procedura upadłości konsumenckiej będzie nam, ja patrzę na to w taki sposób, że ta procedura skutecznie przeprowadzona daje nam możliwość nowego życia. Tak jak ogrom lat temu było bardzo dużo niepochlebnych komentarzy, ponieważ rocznie ogłaszano w Polsce około dwudziestu czterech upadłości. No dramat jakiś, prawda? No bo jeżeli sobie wyobrazimy sytuację, że osoba, która się zadłużyła, czy kredyty we frankach, znane już wszystkim, ile osób popadło w niewypłacalność z okoliczności nie do przewidzenia na, na tamten czas, no i co? No i do końca życia mają być niewypłacalni i klepać biedę?
No nie, drodzy Państwo. I tutaj idąc wzorcami, użyję tego sformułowania bardzo celowo, wzorcami zachodnimi, w Polsce wiele się zmieniło, jeżeli chodzi o podejście sądu, o liberalność względem orzekania upadłości konsumenckiej. My już niejednokrotnie na różnych filmikach mówiliśmy, zwłaszcza o stereotypowym podejściu do samej procedury upadłości konsumenckiej, ale proszę pamiętać, że w momencie, gdy tracicie Państwo płynność finansową, to my naszym beneficjentom pomocy zawsze, zawsze powtarzamy: Szanowni Państwo, za późno to robicie nieraz. Nie bójmy się samego sformułowania upadłość konsumencka, ponieważ ta oto procedura pozwala Państwu wyjść z wykluczenia i powrócić do społeczeństwa. Za jakiś czas zacząć normalnie funkcjonować, mieć normalną pracę e, i, i jakby nie bać się o to, że zaraz ktoś Państwu w drzwi zapuka, czy będzie to windykator, który uzurpuje sobie władztwo nadprzeciętne, które, którego nie znajdujemy w przepisach prawnych, a nie wiemy i się boimy. Ile takich osób jest? Więc, Szanowni Państwo, na upadłość konsumencką należy patrzeć jako na procedurę, która daje Państwu możliwość nowego, lepszego życia, powrotu. Oczywiście nikt nie mówi i ja też Państwu nie powiem, że będzie łatwo, że nie będzie boleć, że da się to przeprowadzić w sposób idealny dla nas, bo są różne procedury z planem spłaty, bez planu spłaty, a, ale to już, to już bardziej szczegółowe omówienie. Niemniej jednak zawsze proszę pamiętać o profilaktyce i o tym, że należy skonsultować z kimś wiarygodnym, z kimś rzetelnym Państwa sytuację. I tak jak nie ma osób, które znają się na wszystkim, tak też jeżeli Państwo zdecydujecie się o konsultacji, proszę wybrać osoby, które mają do czynienia coś z prawem konsumenckim, ponieważ wiecie Państwo, no wybierając dowolną kancelarię, to nie daje żadnej gwarancji, że osoby, z, które tam pracują akurat w tej kwestii będą się specjalizowały i nasze dziesięcioletnie doświadczenie jasno temu dowodzi, że tak niestety bywa. Janie, czy odpowiedź jest satysfakcjonująca, czy rozwinąć, bo mam tysiąc myśli.
Satysfakcjonująca, budzi kolejne pytania. Właśnie może jakie są typy tej upadłości konsumenckiej, czym się one różnią i jakie trzeba przejawiać tutaj wskazania do konkretnego typu, czy właśnie zainteresował mnie ten plan spłaty lub bez planu spłaty i czym to się różni i do czego, do którego typu jakie mamy przesłanki.
Hmm? Wracając do Twojego pytania, a tak naprawdę próbując na nie w sposób krótki i zwięzły odpowiedzieć. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o procedurę upadłości konsumenckiej, to będzie mogła z nich skorzystać każda osoba fizyczna, która utraciła swoją płynność finansową, która stała się, krótko mówiąc, niewypłacalna. Co to oznacza? To nie oznacza, że musicie Państwo nie mieć żadnych środków do życia, do utrzymania, czy nie możecie, czy na przykład przez parę lat ma się ten stan utrzymywać, ponieważ przepisy wskazują, że Ma być to minimum okres trzymiesięczny, gdzie Państwo traci, utraciliście, nie realnie utraciliście swoją płynność finansową, utraciliście możliwość zaspokajania bieżących, bieżących płatności, tak? I ten stan się utrzymuje. Więc nie ma też widoków na to, że w najbliższym czasie Państwa sytuacja się znacząco poprawi. No i też ważna rzecz, na którą zwracać należy uwagę, ten stan nie może wiązać się ze stanem umyślności, rażącego niedbalstwa, niedbalstwa. I tutaj możemy sobie wyobrazić sytuację, gdzie na przykład mamy zdolność finansową, dzisiaj mam zdolność, tak? Idę do paru banków jednego tygodnia, drodzy Państwo, marzą mi się Karaiby, biorę sto tysięcy pożyczki, spłacam pierwszą ratę, jestem na Karaibach, żyję tam sobie trzy miesiące, wracam, nie mam pieniędzy, tracę pracę i nic z tego nie wychodzi, tak? To taka sytuacja nie będzie nas kwalifikowała do skutecznego zakończenia, śmiem twierdzić, bo oczywiście decyzję, drodzy Państwo, nie podejmuje prawnik, tylko podejmuje sąd, więc te przesłanki są badane na sam koniec postępowania upadłościowego. Mamy bardzo zliberalizowane w tym momencie nowe zapisy, więc, ale o tym postaram się powiedzieć za chwilę, więc sytuacja, w której się Państwo znajdujecie, nie może, nie może wynikać z Państwa umyślnych i nieodpowiedzialnych działań. Niektórzy beneficjenci u nas pytają, no dobrze, no ale jak mam się wybronić w sytuacji, gdzie wzięłam e, trzy kredyty naraz, licząc na to, że mój biznes się rozwinie? Okej, to nie jest jeszcze sytuacja, która Państwa dyskwalifikuje. Więc e, podam Państwu też parę przykładów. Upadłości, mówi się, że upadłości nie da się ogłosić co do osób, które mają wyroki karne, co do osób, które w jakiś sposób przeszacowały możliwość uzyskanego wsparcia finansowego, czyli na przykład wzięły zbyt wiele kredytów. Pamiętamy lata dwa tysiące siódmy dwa tysiące ósmy, gdzie nie z winy konsumentów, ale z winy procedur bankowych klienci, seniorzy otrzymywali kwoty trzykrotnie wyższe, na które było je stać. I później co się działo? Popadali w niewypłacalność, tak? Ale wtedy powszechność postępowania upadłościowego nie była tak wielka jak w dniu dzisiejszym. Nie, nie sposób też nie wspomnieć o, o zjawisku, które mamy od marca, o powszechnej pandemii, która doprowadziła nawet wielorodzinne, wielopokoleniowe firmy do stanu totalnej niewypłacalności. Oczywiście to też pokazuje, jak wielką pracę musimy wykonać w kontekście strategii naszej firmy i tego, że zawsze musimy ewaluować i przewidywać to, co najgorsze, żeby móc być na to przygotowanym, przygotowaną, żeby firma mogła być przygotowana. Więc jakby to są główne, szanowni Państwo, takie przesłanki, które warunkują w ogóle podjęciu decyzji, ale każda sytuacja jest inna.
Beneficjenci naszej pomocy też często pytają, no dobrze, ale jak to jest zawsze? Nie ma czegoś takiego, jak to wygląda zawsze, bo każdy przypadek będzie inny i tak jak my traktujemy w Prawnikonie każdy, każdą osobę z Państwa w sposób indywidualny, bo każdy Wasz przypadek ma inne przesłanki, wiąże się z inną historią, to tak samo procedura może wyglądać troszkę inaczej. Dużo też zależy od osoby syndyka.
Czyli ja tu dobrze rozumiem, muszą być takie naprawdę przesłanki, coś musi spowodować, wprowadzić nas w ten stan niewypłacalności. Nie może to być nasza lekkość ducha, tak określę, czyli zaciągamy szaleńczo pożyczki, bawimy się, bawimy, a potem dobra, ogłosimy sobie upadłość konsumencką i będzie super. Wygrzebiemy się i bawimy się od nowa. Tak to nie działa.
Tak.
Czyli jest
Nie, nie, drodzy Państwo, tak to nie działa. Tak to nie działa, ale ci z Państwa, którzy rozważają upadłość, to dobrze wiedzą, że tak to nie działa i że to jest bardzo poważna decyzja. Jeżeli Państwo macie nieruchomości, jeżeli jesteście właścicielami działek, mieszkań, samochodów, to musimy mieć świadomość, że ten cały nasz majątek będzie wchodził w masę upadłości, że to też nie zawsze jest, że inaczej, rzadko jest tak, że sąd ogłasza nam upadłość, kończy procedurę bez ogłoszenia planu spłaty, umarzając wierzytelności, które istnieją. W związku z tym naprawdę zapewne jakiś plan spłaty będą Państwo mieli, zapewne będzie on, byłby, byłby on o wiele bardziej racjonalny niż plan spłaty, który mają Państwo, mają Państwo dotychczas, więc jeżeli załóżmy zarabiamy trzy tysiące na, netto, a zobowiązań mamy na osiem, no to absolutnie nie jest to możliwym, prawda, już pomijam jakąś szarą strefę, nie jest to absolutnie możliwym, żeby sprostać takowym wymaganiom. Przypomina mi się przypadek ostatni małżeństwa, pani bardzo chora, ciężko chora, umierająca, w wieku mocno się zaawansowanym, średnim, przedsenioralnym. Absolutnie straciła możliwości pracy, bez żadnych świadczeń, z, z, została zmusza, była zmusza, inaczej, wymuszano na niej płatności na rzecz samych instytucji pomocowych, bo jakieś zwroty były z powodu jej braku wiedzy w wysokości około dwóch tysięcy na miesiąc, gdzie kobieta nie osiągała żadnych dochodów.
Więc wiecie Państwo, to jest takie zapętlanie się. Niby mamy też dużo instytucji, które są w stanie nam pomóc, ale w gruncie rzeczy, jeżeli istnieje wierzytelność, no to dialog w Polsce nadal w mojej ocenie wymaga bardzo dużych postępów. I gdyby Polacy, polskie instytucje, polskie banki, polskie firmy windykacyjne funkcjonowały w sposób opartych na negocjacjach, albo w wypadku sporów korzystały realnie z mediacji, tak jak u nas od lat funkcjonuje od dwa tysiące czternastego roku ośrodek mediacyjny, który jest zarejestrowany przy Sądzie Okręgowym w Rzeszowie, i gdyby faktycznie nawet duże korporacje pokazywały, ok, my szanujemy Ciebie jako klienta i my postaramy się też uchronić Ciebie od tej decyzji, postaramy Ci się pomóc, to w ogóle polityka i etyka funkcjonowania w rynku, na rynku finansowym w Polsce wyglądałaby jakże, jakże inaczej. A w tym momencie, jeżeli negocjacje w Polsce wyglądają tak, tak jak widzimy względem beneficjentów, którzy się do nas zwracają, mam dług, ktoś przysłowiowo mówiąc utracił płynność, splajtował, tak? I bank dzwoni, pani straszy i straszy i, i że poda tu, i że zrobi to i, i, i tak w kółko non-stop, gdzie tłumaczymy, że nie mamy zdolności, że nie mamy możliwości, że może za jakiś czas się to zmieni. A w momencie, gdy uświadomiony konsument mówi, szanowni państwo, to skoro tak ze mną rozmawiacie, ja ogłaszam upadłość i nie będziecie państwo w stanie nic odzyskać, bo ja nic nie mam, no to my panu umorzymy trzydzieści procent, ale sześćdziesiąt, siedemdziesiąt procent proszę spłacić, no co dalej jest nierealnym. Wiecie, drodzy Państwo, to jest cały szereg pytań, które należy sobie zadać, to jest niezwykle poważna decyzja, ale uważam, że jeżeli przyszłościowo chcemy iść naprzód, to czasem jest taki etap w życiu, że warto tą decyzję podjąć, bo możecie odzyskać Państwo swoje życie, swoje możliwości i nikt Was nie będzie nachodził, bo pamiętajmy o tym, że w momencie, gdy sprawą zaczyna zajmować się syndyk, czyli jest już ogłoszona upadłość konsumencka, to żaden windykator do Państwa nie puka, a jak puka, to każecie, ka-, każecie mu Państwo iść w siną dal, <laughs> ponieważ nie ma prawa tego na tym etapie robić. Jedyne, co może, to zgłosić swoją wierzytelność do, do, do masy upadłości, to wszystko. Więc tak samo z organami egzekucyjnymi, nikt Państwo wtedy nie licytuje majątku i przebiega to naprawdę o wiele bardziej liberalnie i zdroworozsądkowo i niepotrzebnym jest, żeby Polacy, zwłaszcza na ten moment, tak strasznie się bali. Jeżeli ja nie pozwolisz, chcę jeszcze dodać parę słów odnośnie zmiany przepisów, ponieważ w marcu, od marca obowiązują dwa tysiące dwudziestego roku nowe przepisy, które wskazują, że ten proces, proces planu spłaty będzie wyglądał troszkę inaczej, może być wydłużony, przenosi też ciężar dowodzenia na jakby ostatni, ostatni element postępowania upadłościowego.
I wszyscy, z którymi rozmawiałam, osoby, które zastanawiały się nad upadłością, mówiły, ale to nie, to ja już się będę męczyć, będę się męczyła, nie dam rady spłacać, będę mieć komornika i tak będę zastraszona żyła, funkcjonowała bądź żył, bo ta upadłość jest taka nie do przejścia. Drodzy Państwo, na bazie postępowań, w których pomagaliśmy przez lata fundacji i po nowelizacji, wszystkie przeszły, wszystkie skutecznie kończą procedurę. Więc to pokazuje, że mimo tych zapisów i możliwości wydłużenia sądy, zwłaszcza sądy podkarpackie, bardzo liberalnie i życiowo podchodzą do tych przypadków.
Dziękuję Ci bardzo za rozjaśnienie mi i naszym widzom tematu upadłości konsumenckiej. Myślę, że po wysłuchaniu tych paru słów i takiej podstawowej na razie dawki informacji już mniej się boimy tego terminu i mam nadzieję, że tak jak właśnie powiedziałeś, zaczniemy z tego korzystać, przestaniemy się zadręczać naszymi długami, a zaczniemy nimi racjonalnie zarządzać.
Tak. Strategia. Drodzy Państwo, i tego Państwu życzę, żebyście żyli w spokoju, a jeżeli noga Wam się powinęła, każdy z nas ma prawo do błędów i czasami one w życiu się pojawiają. Ważne, co z nimi zrobimy długofalowo, więc życzę Państwu e, mądrych decyzji.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Do widzenia.